Co do krytyki Unii Europejskiej. Unia Europejska po pierwsze prowadzi politykę gospodarczą, mówię o Zielonym Ładzie, wszystkich tych ETS-ach, etc., etc., no, która bardzo radykalnie hamuje rozwój gospodarki europejskiej, w tym także i polskiej. Zresztą no, gospodarka polska by się szybciej rozwijała, gdyby się rozwijała także gospodarka europejska. Ona się dzisiaj w bardzo wielu krajach praktycznie przestała rozwijać, więc to jest po pierwsze. I my musimy brać to pod uwagę, bo naszym celem jest uzyskanie poziomu bogatych państw europejskich, a do tego nam jeszcze jednak trochę brakuje. Z drugiej strony, jeżeli tamci się nie będą rozwijać, to nam będzie stosunkowo trudno rozwijać się jakby samodzielnie, bo te gospodarki są ze sobą jednak mocno powiązane, więc my życzylibyśmy Unii Europejskiej, żeby się jednak rozwijała. No tylko to oznacza konieczność całkowitego odrzucenia tej całkowicie zideologizowanej, ale jednocześnie można powiedzieć osadzonej w pewnych interesach, według naszego przekonania bardzo źle rozumianych interesach niektórych gospodarek, a szczególnie gospodarki niemieckiej. Więc to trzeba by rozwiązać, to po pierwsze.
Subskrybuj po więcej.